Misiowe wiadomości. W kraju misiów jest bardzo ciepło. Polecam wam tam kiedyś polecieć, gdy będzie w lato u misiów ciepło. Dla was zagadki i odpowiedzi. Odpowiedzcie na nie. We misiowym kraju już zaczynamy przygodę, bo na przygodę czeka was świat misiów. We misiowym kraju zobaczycie, że jest bardzo ciepło i zawsze pada słoneczko. Możecie odwiedzić kraj misiów, kiedy chcecie, bo we kraju misiowym czeka was lato. O tym już wiecie. A zaraz te pytania zadamy, odpowiedzcie na nie, bo zaraz pytania będziecie mamy. Pierwsze pytanie. Czy wiecie, że misie mają miękkie, mięciutkie futerko? Tak! Drugie zadanie. Popatrzcie, ile ludzi przybywa do świata misiów i zwierzątek. Też jest dla nich ciepło we świecie misiów. Więc dlatego we świecie misiów czeka was przygoda, nowe zagadki. Na nie czeka przygoda. Widzicie jednak, że są i że jest ich dużo, jest ich bardzo dużo, jak to w podróży dużo. Druga zagadka. Czy wiecie, że we kraju misiów jest bardzo ciepło? Tak! Trzecia zagadka. Czy wiecie, że we kraju misiów nigdy nie jest zimno? Tak. Czy wiecie, że we kraju misiów Jest piękne słoneczko? Tak. Czy wiecie, że we Polsce we zimę jest bardzo zimno? Tak. Czy wiecie, że we Hiszpanii jest bardzo ciepło? Tak. Czy wiecie, że we... To już koniec na dzisiaj Świata Misiów. Pa, pa! Pa, pa!